Cześć, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i pomagam swoim klientom w budowaniu świadomych relacji samego ze sobą i z drugim człowiekiem. Bardzo ważnym punktem na drodze do zbudowania takiej świadomej relacji jest rozpoznanie swoich toksycznych wzorców budowania relacji, następnie pożegnanie ich i otworzenie się na to, co nowe, otworzenie się na miłość. Natomiast oczywiście, zanim otworzymy się na miłość romantyczną, to warto otworzyć się na miłość do samego siebie, poczuć tę miłość do samego siebie. I do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirowała mnie jedna z moich klientek, z którą miałam sesję w tym tygodniu. W jednym z ćwiczeń zadałam jej pytanie, co by zrobiła na jej miejscu kobieta, która kocha siebie. Co ta kobieta czuje, jaką decyzję by podjęła. I okazało się, że w niej obudził się opór. I z czego on wynikał? Ten opór wynikał z tego, że ta moja klientka miała taki wizerunek kobiety, która kocha siebie, jako osoby, która stawia się ponad innymi, która wywyższa się, która jest snobistyczna, egoistyczna w taki zły sposób, która nie szanuje innych, która nie ma empatii i po prostu jest numerem jeden, uważa, że jest lepsza od innych. To oczywiście nie ma nic wspólnego z prawdziwym wizerunkiem kobiety, która naprawdę szczerze siebie kocha i dzięki temu jest w stanie dawać miłość innym. Ten wizerunek, który moja klientka miała w głowie, bardziej przypomina wizerunek osoby narcystycznej, osoby o takim narcystycznym profilu osobowości, które tak naprawdę siebie nie kochają, ale wydaje się, że mogą być zakochane w sobie w taki właśnie narcystyczny, egoistyczny sposób. Jest to jednak ich strategia na to, żeby poradzić sobie z brakiem poczucia własnej wartości. Prawdziwa miłość tak nie wygląda, ale właśnie ten wizerunek takiej narcystycznej, zadufanej w sobie, pełnej pychy osoby, która kocha siebie, powstrzymuje wiele osób przed tym, żeby rozpocząć pracę nad miłością do siebie. Dlatego, że w naszym społeczeństwie, zwłaszcza w naszej kulturze, mamy właśnie zakorzenione to, że takie kochanie w siebie to jest zadufanie w sobie i narcyzm. W związku z tym my robimy wszystko, żeby się na tym nie skupiać, żeby się od tego odciąć. Warto więc odkryć, czym jest prawdziwa, autentyczna miłość. I w tym celu chciałabym Was zaprosić do ćwiczenia, które zrobiłam też wtedy właśnie z tą moją klientką. Usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i zróbcie 5 głębokich wdechów i wydechów. Pierwszy wdech i wydech.
Drugi wdech i wydech. Trzeci wdech i wydech. Czwarty wdech i wydech. Piąty wdech i wydech. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że wasze serce ma kształt bramy i strażnikiem tej bramy jest wasz umysł. Wasz umysł w przebraniu strażnika stoi przy tych drzwiach. I wyobraźcie sobie, że na waszą prośbę albo na wasz rozkaz umysł może otwierać i zamykać te drzwi do waszego serca. I chciałabym teraz, żebyście w pierwszej kolejności wyobrazili sobie, że dziękujecie temu umysłowi za to, że jest strażnikiem waszego serca, że pilnuje tę bramę do waszego serca, że troszczy się o was. Podziękujcie mu, utulcie ten umysł w waszej wyobraźni. Dajcie sobie na to chwilę czasu. Zróbcie sobie taką wizualizację tego, co się dzieje podczas spotkania z tym umysłem. A teraz chciałabym, żebyście dali temu umysłowi rozkaz, prośbę o to, by otworzył drzwi do waszego serca. Brama, drzwi do waszego serca otwierają się. Wyobraźcie to sobie. I na wdechu wyobraźcie sobie, że energia miłości, pięknej, bezinteresownej miłości wpływa do waszego serca poprzez tą bramę. I ona rozprzestrzenia się po całym waszym ciele. Jaką barwę ma ta energia? Jaką wibrację ma ta energia? Jak ona wpływa na twoje ciało?
Czy ona ma jakiś dźwięk? Wyobraź sobie, że ta energia ogarnia cię. Rozprzestrzenia się od czubka twojej głowy aż po koniuszki palców u stóp. Od końca prawej ręki do końca lewej ręki. Ona płynie po twoim ciele. Zanurz się w niej. Wyobraź sobie teraz, że ty cała, ty cały jesteś tą energią miłości. Jesteś tą miłością. Pobądź z tą miłością i bądź tą miłością i przytrzymaj ją w sobie. Jak się czujesz? Jakie emocje ci towarzyszą? I teraz jako kobieta, która kocha siebie, lub jako mężczyzna, który kocha siebie, co chciałbyś sobie przekazać? Jaką ważną informację? Pobądź jeszcze z tą energią przez chwilę i zrób 5 głębokich wdechów i wydechów. Pierwszy wdech i wydech. Drugi wdech i wydech. Trzeci wdech i wydech. Czwarty wdech i wydech. Piąty wdech i wydech. I otwórz powoli oczy. Trochę przyspieszyłam, dlatego że nie wiem, czy to słyszycie, ale moi sąsiedzi robią remont i było takie stukanie, które być może mogło Was rozproszyć. Ale pełni tej energii miłości, mam nadzieję, że nie zwróciliście na to w ogóle uwagi. I teraz pytanie do Was. Jaka była ta energia miłości? Jakie emocje za nią stały? Z czym Wam się ona kojarzy? Jak się czuliście, będąc w tej energii miłości? I czy ona ma cokolwiek wspólnego z wywyższaniem się, z egoizmem, z narcyzmem? Najprawdopodobniej nie. Oczywiście u każdego z Was troszeczkę inaczej ta energia mogła wyglądać, mieć inną barwę, inaczej wibrować, ale najczęściej ona kojarzy nam się z lekkością, z naturalnością, ze spokojem, z harmonią, bo prawdziwa miłość właśnie taka jest. Ona jest spokojem, ona jest harmonią i nie ma nic wspólnego z taką negatywną siłą zorientowaną w stosunku do innych ludzi. To jest pozytywna siła i energia skierowana do nas i dzięki temu mogąca rozprzestrzeniać się na zewnątrz.
Warto takie ćwiczenie robić sobie codziennie, aby odkrywać to, czym tak naprawdę ta miłość autentyczna, prawdziwa do samego siebie dla nas jest. Aby poczuć to całym sobą i aby to stało się naszym nawykiem, nawykiem myślowym, dlatego współpracujemy z naszym umysłem, ale też nawykiem odczuwania na poziomie ciała, na poziomie energii. To jest pierwszy krok do tego, żeby pokochać siebie, przestać stawiać opór wobec tej miłości do siebie i zobaczyć kobietę, która kocha siebie w całkiem innym świetle. Jeżeli dzisiejszy materiał uważasz za pomocny, to poproszę, po pierwsze, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, udostępnij ten materiał. A jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to zrób to i zostań ze mną na dłużej, a dostaniesz oczywiście więcej tego typu merytorycznych materiałów w przyszłości. Na dziś Ci dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!